Grupy w Office 365 dla firm są naturalnym, dającym duże możliwości sposobem organizowania pracy grupowej w zespołach. Dzięki grupom można gromadzić w jednym miejscu oraz współdzielić wiadomości, pliki, dokumenty, kalendarze oraz notatki istotne dla współpracujących ze sobą osób. Grupę można założyć w różnych narzędziach Office 365. Służyć może do tego program Outlook, Outlook Mobile dla telefonu komórkowego bądź aplikacje Office 365 dla firm, takie jak Outlook Online, SharePoint Online, programy Teams, Planner i inne. Grupy nastawione na współpracę opartą o e-mail, pliki oraz kalendarz dobrze jest zakładać z poziomu aplikacji Outlook. Grupy nastawione na komunikację, obejmujące większą część organizacji, można zakładać z poziomu aplikacji SharePoint. Podczas tworzenia nowego planu w aplikacji Planner również jest zakładana grupa dla osób, które będą widzieć ten plan. Zobacz, w jaki sposób możesz założyć grupę z poziomu aplikacji Outlook Online. Wybierz polecenie zakładania grupy, wybierz typ grupy oraz podaj jej nazwę. Przy zakładaniu grupy zostanie dla niej przydzielony również adres e-mail. Członkowie grupy mogą dzięki temu mieć dostęp do wiadomości trafiających na grupową skrzynkę pocztową. Zakładając grupę, trzeba zdecydować, czy będzie to grupa publiczna, czy prywatna. Zasoby i treści grupy publicznej są dostępne dla wszystkich osób z organizacji. Każda osoba z organizacji może też przyłączyć się do grupy. Zasoby i treści grupy prywatnej są dostępne tylko dla wskazanych osób, a osoby, które chcą przyłączyć się do grupy, muszą być zatwierdzone przez jej właściciela. Zarówno grupy publiczne, jak i prywatne nie są widoczne ani dostępne dla osób spoza organizacji. Możliwe jest natomiast zaproszenie do grupy osób spoza organizacji jako gości. W ten sposób po utworzeniu grupy i dodaniu jej członków, grupa zostaje przygotowana. Wskazanie rodzaju grupy jako publiczna bądź prywatna właściciel grupy może zmieniać poprzez edycję ustawień grupy. Można to zrobić na przykład w aplikacji Outlook Online. Trzeba w tym celu w panelu nawigacyjnym odnaleźć i zaznaczyć wybraną grupę, a następnie otworzyć w prawym górnym rogu przycisk Ustawienia grupy.
W wyświetlonym panelu trzeba użyć polecenia Edytuj grupę i w polu Ochrona prywatności wskazać rodzaj grupy. Wprowadzone zmiany trzeba zapisać, wciskając przycisk Zapisz na górnym pasku nad ustawieniami grupy. W tym samym miejscu można również zarządzać ustawieniem, jakie wiadomości grupy będziesz otrzymywać do swej skrzynki odbiorczej. Dla grup Office 365 istotne jest określenie, kto należy do danej grupy. Aby przejrzeć lub zmienić listę członków grupy, wystarczy użyć polecenia w prawej części górnego paska reprezentującego liczbę osób będących w grupie. Wyświetlony widok pozwala przeglądać wszystkich członków grupy, właścicieli grupy oraz gości. Pierwsza pozycja listy, Dodaj członków, pozwala dodawać do grupy kolejnych współpracowników oraz gości. Zmiany w liście członków grupy należy zapisać. Kliknięcie w kafelek członka grupy wyświetla panel z informacjami dotyczącymi wybranej osoby. Możliwe jest również wykonywanie dalszych czynności dla tej osoby, typu wysyłanie wiadomości e-mail czy edycja kontaktu, podobnie jak w aplikacji Kontakty. Członkowie grupy, którzy nie należą do organizacji, są wyróżnieni ikoną z symbolem globu oraz podpisem gość. Osoba, która założyła grupę, staje się automatycznie jej właścicielem. Inne osoby przynależące do organizacji również mogą zostać właścicielami grupy, przez co będą mieć uprawnienia zarządzania grupą i jej ustawieniami. W celu zmiany uprawnień wybranej osoby należy wskazać na jej kafelku ikonę opcji. Następnie z wyświetlonego menu pomocniczego wybrać właściwą operację typu wyznacz na właściciela, odbierz status właściciela bądź usuń z grupy.